Punkt A i B w tym zadaniu to jeszcze, ale punkt C to jest jakieś nieporozumienie. Zamiast baterii narysowałem pojedyncze ogniwo. Bateria to zestaw ogniw. Tak jest prościej, a wychodzi na jedno. Każde ogniwo to jakieś źródło siły elektromotorycznej i jakiś opór wewnętrzny. Dla uproszczenia narysowałem tu baterię paluszek. Ona ma plus tu, gdzie ten dydek, więc prąd płynąc od plusa do minusa wypływa z tego dydka. No i robię punkt A. Wyjdę z prawa Ohma, czyli R równe U przez I. No w przypadku tego obwodu mam dwa opory połączone w szereg, czyli R dodać R. Za napięcie robi siła elektromotoryczna, to to samo, przez I. Ja chciałbym wzór na R. No to po skomplikowanych przekształceniach i voilà. Punkt B. Biorę sobie wzór na moc. Korzystając z prawa Ohma zapisuję tą moc jako R i kwadrat. R mam tutaj. Właściwie można to wymnożyć. Coś takiego jest w odpowiedziach. Mam zbadać, jak moc zależy od oporu R, czyli potrzebuję czegoś takiego. Wzoru na P w funkcji oporu. No to wychodzę z tego. Biorę jeszcze to, R i kwadrat. I teraz stąd wyznaczę sobie I po skomplikowanych przekształceniach. Na jednej kresce, czemu nie? I dalej nie wiem za bardzo, co z tym zrobić. Nic z tego nie widzę. Oczywiście mogę to rozwiązać metodami analitycznymi, analizy matematycznej, ale poziom trudności tego daleko wykracza poza maturę z fizyki, więc zrobię to w sposób graficzny, czyli spróbuję narysować wykres i z niego coś odczytać. Wymyślę sobie jakieś przykładowe wartości tego, co mam stałe, czyli siły elektromotorycznej i oporu wewnętrznego, i będę patrzył, jak zmienia się moc w funkcji tego. Te przykładowe wartości, które sobie wymyślę, wpiszę tutaj. Niech to na przykład, niech to epsilon ma 9 V, a opór wewnętrzny niech wynosi 1 ohm. No i teraz wiadomo, kalkulator do łapy. W jednej kolumnie wpisujemy kolejne jakieś tam wymyślone opory. W drugiej kolumnie wpisujemy sobie moc, która wyjdzie z tego wzoru. Robimy dużo tego. Potem rysujemy wykres i z wykresu powinno dać się odczytać. Ja nie będę tego tu rysował, szybciej będzie mi to zrobić w arkuszu kalkulacyjnym albo w Wolframie. Pokażę jak w arkuszu kalkulacyjnym. No i bawimy się. W tej kolumnie będzie R, w tej kolumnie będzie moc. Do wzoru epsilon wezmę 9 V, opór wewnętrzny wezmę 1 ohm. Czyli formuła będzie wyglądać o tak. To jest 9 do kwadratu No i tutaj sobie wpisuję kolejne możliwe opory, powiedzmy od 0 z krokiem, wiem, 0,1. Dobra, starczy. Kopiuję tą formułę. To się da odczytać, ale żeby było ładnie, pięknie widać, narysuję wykres. I tutaj tak na oko wygląda, że moc maksymalna jest dla R, dużego R równego 1, czyli wtedy, gdy opór opornika jest równy oporowi wewnętrznemu. Dla pewności poprowadzę sobie pomocniczą kreskę. Kreska trafia dokładnie w maksimum. Wniosek z metody graficznej jest taki, że maksymalna moc będzie wtedy, gdy R jest równe R. O czymś takim była już mowa na maturze w 2014, to tutaj też jest moc na oporniku w funkcji tego opornika, a to są dwa różne opory wewnętrzne. Moc maksymalna jest wtedy, gdy opór zewnętrzny jest równy oporowi wewnętrznemu, więc sądząc po tej maturze przypuszczam, że mam dobrze. Ta metoda graficzna z pomocą arkusza kalkulacyjnego jest troszkę kulawa, bo jeśli ja bym sobie tutaj dał krok nie 0,1 ohma, a powiedzmy 1 ohm, to z tego wykresu nic nie mógłbym odczytać. Także miałem szczęście, że przyszło mi do głowy, żeby zmieniać opór zewnętrzny co 0,1 ohma. Chociaż w sumie nie, 1 ohm chyba też by zadziałał. Sprawdźmy. Czyli tak domyślnie, jak arkusz sugeruje, no i widać, dziwnie to wygląda, ale jest. Gorzej, gdyby opór wewnętrzny był mniejszy. Powiedzmy opór wewnętrzny 0,1 ohma albo pół ohma. Wtedy to nie pójdzie, bo jeśli tutaj dam krok większy niż opór wewnętrzny, teraz z krokiem 2, to nie bardzo jestem w stanie wskazać, gdzie dokładnie to maksimum leży. Wydaje się, że dla 2 ohmy. No i nie działa. Więc trzeba mieć szczęście i po prostu trafić, rysując ten wykres, krokiem zmienności oporu zewnętrznego mniejszym bądź równym oporowi wewnętrznemu. Inaczej nie wychodzi. Dlatego ta metoda jest no taka se. Dobra, pokazałem sposób przybliżony i może by przeszedł, bo tu jest napisane zbadaj, a nie oblicz, więc może o to chodziło. Ale pokażę też sposób ścisły, bo właściwie matematycznie nie wykracza poza poziom matematyki w liceum znacząco, więc czemu nie? Więc mam funkcję P od R. Szukam ekstremum, konkretnie maksimum. Warunkiem koniecznym na istnienie ekstremum jest zerowanie się pochodnej, więc liczę pochodną. Nie będę pisał tego głupiego prim, tylko napiszę o tak, to znaczy, że liczę pochodną po r. W liceum na matematyce zawsze liczy się pochodną po x, więc nie ma potrzeby wprowadzania tej notacji. Pisze się prim, wiadomo, że chodzi o pochodną po x, ale w tym wzorze nie byłoby wiadomo, po czym mam tą pochodną liczyć, więc to wskazuje. Ponieważ bardzo nie lubię wzoru na pochodną ilorazu, zapiszę to jako iloczyn. No i korzystam ze wzoru na pochodną iloczynu. Tu po lewej zostaje to. Moim x jest r. Tu jest gorzej. Najpierw stałą wyznaczę przed znak pochodnej, żeby to uprościć. Zostaje pochodna. Będę usiłował skorzystać z tego wzoru. Czyli zapiszę sobie to jako, no bez ułamka, żeby było, nie? Przenosząc z mianownika do licznika, zmieniam znak wykładnika na przeciwny. I teraz już mogę sobie zastosować ten wzór, bo umiem. I jeszcze razy pochodna wewnętrzna, ale pochodna wewnętrzna z tej sumy to jest 1, więc jedynkę jako element neutralny operacji mnożenia w ogóle pominę. Powrotem tą potęgę z ujemnym wykładnikiem wrzucę do mianownika, żeby był dodatni wykładnik, to ładniej wygląda. To jest pochodna. Warunkiem koniecznym istnienia ekstremum jest, żeby pochodna się zerowała, czyli żeby pochodna po r z mocy w funkcji r dała 0, czyli zapisując już to wprost. Minus szpetnie wygląda, więc na drugą stronę to rzucę. No to co, teraz obustronnie razy. No i zostanie z tego, że 1 jest równe Co było do okazania? Co odczytałem z wykresu? Tu wyszło jednoznacznie. Czyli z zerowej pochodnej wiem, że to jest ekstremum, z wykresu wnioskuję, że to jest maksimum, ale co gdybym nie wpadł na to, że mogę narysować wykres? To miałbym wzór na moc do dyspozycji. I z tego wzoru wynika, że no, na pewno nie jest to minimum, bo minimum jest dla na przykład r równego 0, albo dla r bardzo, bardzo dużego, bo tutaj jest r w kwadracie, więc w miarę wzrostu r mianownik będzie rósł szybciej niż licznik. Gdybym robił to sobie w domu, to pewnie wykres narysowałbym w Wolframie albo czymkolwiek innym, a nie w arkuszu kalkulacyjnym, bo w arkuszu to trochę dużo klikania jest. A w Wolframie wpisuję wzorek i już. Czyli jakiś tam y równy, co ja tu będę miał? R, niech będzie r jako x, to właściwie 81x, jeśli przyjmę, że epsilon jest 9 V, teraz to będzie 1 ohm, tak jak wcześniej robiłem. Dzielę to przez, no i oczekuję, że dopatrzę się na moim wykresie maksimum w okolicy tej jedynki. Inaczej coś spierdoliłem. Nie będę mógł powiększyć, bo nie zapłaciłem, bo jestem biedny. No ale coś tam chyba widać, nie? Maksimum jest faktycznie w okolicy 1. I rzuć pan hajsy. A jak upewnić się, że to ekstremum to maksimum bez posiłkowania się wykresami? No metodą analityczną, czyli sprawdzę, jak tutaj się zachowuje pierwsza pochodna. Najpierw sprawdzę, dla jakich r-ów ona daje wartość większą niż 0, czyli jest ponad 8x. No i chciałbym, żeby to było dodatnie. Tu jest wspólny czynnik. Lewy czynnik jest zawsze dodatni, więc przyglądam się temu. Albo lepiej tak. Czyli funkcja, ta pochodna ma wartości większe od zera, gdy r są mniejsze niż r. Spróbuję to zobrazować. Duże r są mniejsze niż małe r. Tu jest ta moja pochodna, tu jest r, tu gdzieś jest r i tutaj jest ponad krechą. A to znaczy, jakbym zrobił to jeszcze raz, że dla r-ów większych od małe r, ona będzie pod krechą. Czyli tutaj ma w tym obszarze wartości dodatnie, w tym obszarze wartości ujemne. Mogę sobie narysować, że ona idzie, no nie wiem jak ona idzie, no powiedzmy jakoś tak.
Czyli w punkcie, w którym mam ekstremum, pochodna przechodzi od wartości dodatnich do ujemnych, a to znaczy, że to ekstremum to maksimum. Czyli ten sam wniosek co z metody graficznej. Dla oporu zewnętrznego równemu oporowi wewnętrznemu dostaję ekstremum i to jest maksimum. Dla pewności wykres z krokiem 5 setnych, żeby było ładnie widać. No i wzór na pochodną muszę wklepać całe to. W arkusz to się niewygodnie wpisuje, no ale wygodniej w Wolframa. Przyjmę, że epsilon jest 9 V, czyli tu będę miał 81 i że opór wewnętrzny jest jedynką, tak jak poprzednio. Od tego odejmuję. Tu jest razy 2, więc to będzie 162 razy R, czyli A54. I tego twora dzielę przez 54 dodać 1 do potęgi trzeciej, Enter. No i wykres z tego. No i widać to, co mi się wydawało, że w punkcie, który odpowiada oporowi zewnętrznemu równemu oporowi wewnętrznemu, w tym przypadku 1 ohm, pochodna przechodzi od wartości dodatnich do ujemnych, co oznacza, że ekstremum w tym przypadku to maksimum. To samo w Wolframie oczywiście szybciej da się zrobić, ale że jestem biedny, to nie będę mógł powiększyć wykresu. R jest x-em, a wartość pochodnej y. 2 razy 81 razy x. No, Wolfram myśli. Patrzę sobie na wykres, no i bez powiększenia to tu gówno widzę. Może to jest 1, może nie, chociaż... O, wskazuje, że pierwiastek jest 1. No to dałoby się bez płacenia za enlarge.